Siema, siema, Torii, już jutro wychodzą nowe prezenty do Brawl Stars, które będziecie mogli otwierać, ale zanim one wyjdą, koniecznie obejrzyjcie ten odcineczek. Powiem wam wszystkie najważniejsze rzeczy na temat nowych prezentów. Przedstawię, co dokładnie można w nich trafić, jakie skiny, jakie są procenty na trafienie danego skina. Wiele innych mocnych rzeczy, mam oczywiście też inne ciekawe newsy Brawl Starsowe związane z nową aktualizacją, która wczoraj wbiła do Brawl Stars. I jest to oczywiście kolejny odcineczek z świątecznego maratonu. I tym razem też mam coś dla was bardzo fajnego do rozdania. Mianowicie mam dla was kolejnego kozackiego ziomeczka, który miał kiedyś dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset pucharków, aktualnie ma ponad osiemdziesiąt sześć tysięcy. Jest to Minashi, który powiedział, że doda jednego losowego widza z mojego odcineczka do znajomych. Więc jak to ty chcesz mieć go w znajomych, to co trzeba zrobić? Łapeczka w górę pod tym odcinkiem, mordeczko, bez tego nie ma szans. Oprócz tego subik na kanale Torii i Torii dwa, czyli dwóch moich Brawl Starsowych kanałach, to też jest bardzo ważne i będzie sprawdzane. I trzecia rzecz to po prostu napisać w komentarzu swoje Supercell I D, czyli wasz nick, żeby mógł was dodać do znajomych. Wyniki będą jutro w odcinku, więc się śpieszcie. A ja zanim przejdę do pierwszych newsów, bo są naprawdę mocne i ciekawe, to chciałem tylko was szybciutko poprosić o to, żebyście wpisali kodzik torii w sklepie Brawl Stars. Każda osoba, która ma wpisany mój kodzik i z moim kodem na przykład doładuje sobie gemy lub jakąś inną fajną ofertę, zostanie pozdrowiona na odcinku. Tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio coś kupiły z moim kodzikiem. Wielkie dzięki ziomale, jesteście totalnymi szefami i serdecznie was pozdrawiam. Jak też coś kupicie, to na tego maila podsyłajcie właśnie nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie i będziecie pozdrawiani na odcinku. No dobra, zacznijmy sobie właśnie od tematu hiperdoładowań, bo tak się składa, że wczoraj wleciały do gry nowe hiperki. Dajcie znać w komentarzu, czy macie już jakieś nowe hiper, czy nie. Ja tak wam powiem szybko, że udało mi się już trafić hiperdoładowanie do Janet, to nowe, tylko no nie mogę na razie nim zbytnio grać, bo jak widzicie nie mam ulepszonej Janet na jedenastą moc. Ale hiperdoładowanie jakieś nowe, które najbardziej chciałbym mieć, to chyba do Melodii, bo wydaje się ono najlepsze, ewentualnie jeszcze do Asha, też chciałbym je bardzo odblokować. No ale dobra, jak wiecie lub nie, już od jutra będzie dało się otwierać właśnie nowe prezenty w Brawlu. No i postanowiłem, że zrobię takie podsumowanie i pokażę wam wszystkie rzeczy, które da się trafić w tych prezentach, jakie są na nie szanse, jakie dokładnie skinki możemy tutaj wszystkie wydropić, bo jest kilka naprawdę ciekawych rzeczy, o których po prostu musicie wiedzieć, więc dobra. To jest specjalna grafika przygotowana przez ziomeczka, jakim jest Aurum, i na samej górze już macie pokazane szanse procentowe na każdy prezent. Czyli jak otwieracie losowy, randomowy prezent, to jest czterdzieści procent szans, że będzie to najsłabszy, czyli zielony, dwadzieścia pięć procent szans, że będzie to niebieski, czyli trochę lepszy, dwadzieścia procent szans na to, że to będzie epicki fioletowy, tylko dziesięć procent szans na mitycznego i pięć procent na legendarnego. Czyli wychodzi z tego, że średnio co dwudziesty prezent może być legendarny. Szanse nie są duże, no ale jednak są i można też te legendarne prezenty trafiać. No i widzicie, jaka jest w ogóle piękna animacja, jak się ją otwiera, naprawdę jest to kozackie. No i zwróćcie uwagę, tutaj mamy tak wszystko fajnie wypisane. sto monet można trafić tylko i wyłącznie w zielonym najsłabszym prezencie i mamy na to czterdzieści procent. dwieście monet możemy trafić tylko w niebieskim prezencie i mamy na to też czterdzieści procent. sto błyskotek dropi tylko w tym najsłabszym, dwieście pięćdziesiąt błyskotek za to może dropnąć już nawet w tym niebieskim. trzydzieści kredytów to też jest coś, co dropi tylko i wyłącznie w tym zielonym.
Zresztą tak samo jak pięćdziesiąt punktów mocy też jest tylko w zielonym prezencie. sto punktów mocy możemy wydropić w niebieskim prezencie Super Rare, a dwieście punktów mocy dropi nam w czerwonym, czyli mitycznym. Token Doublersy, czyli tam expa do karnetu, możemy trafić w zielonym i w niebieskim, czyli w dwóch najsłabszych. Za to losowy gadżet da się trafić tylko i wyłącznie w mitycznych tych prezentach. Star Power możecie tylko i wyłącznie trafić w legendarnych, tych najlepszych. Tak samo zresztą jak hiperdoładowanie i jest na nie piętnaście procent szans. Można tam też trafiać w tych boksikach nowych zadymiarzy i oczywiście zadymiarzy najsłabszej rzadkości rare, czyli tej zielonej, trafiamy w niebieskim prezencie tylko i wyłącznie, jest na to bodajże osiem procent szans. Już lepszą rzadkość, czyli super rare, tą niebieską, też możemy trafić w niebieskim boksie i jest na nią cztery procent szans. Za to epicką postać możemy trafić w mitycznym boksiku i wynosi piętnaście procent szans, żeby ją dropnąć. Mityczni zadymiarze są do trafienia tylko i wyłącznie w legendarnych prezentach, jest na nich sześć procent, a na legendarnych zadymiarzy jest tylko dwa procent i też tylko oczywiście w legendarnych tych boksikach da się ich dropnąć. Ale za to skiny, tutaj jest ciekawie, zanim powiem wam, jakie to dokładnie skiny możemy trafiać, to powiem wam, jak to wygląda, jeśli chodzi o ich rzadkości procentowo i jakie rzadkości skinów możemy trafić w danym prezencie. Więc po kolei, zieloną rzadkość, czyli skin za dwadzieścia dziewięć gemików, możemy trafić albo w epickim, albo w mitycznym prezencie. Oczywiście w tym mitycznym jest dużo większa szansa na nie. Niebieskie, czyli już trochę lepsze, skiny za siedemdziesiąt dziewięć gemików możemy trafić w epickim, tam też jest pięć procent. No i oczywiście też w mitycznym, gdzie jest dwadzieścia dwa ponad procent. Ale epickie skiny, czyli skiny za sto czterdzieści dziewięć gemików, już możemy trafić no najwcześniej w mitycznym, tam mamy pięć procent szans, no i oczywiście w legendarnym, gdzie jest aż pięćdziesiąt procent szans, że je trafimy. Mityczne skiny, bo też takie można tutaj trafić, są do zdobycia jedynie w legendarnych, no i jest na nie dwa procent szans. Można oczywiście trafiać też emotki, spraye i ikonki gracza i one zawsze dropią w epickich najczęściej. Więc jak to już mamy powiedziane, no to czas y, zacząć od najsłabszych skinów, które możemy dropić, czyli tej zielonej rzadkości. I w tych prezentach są do trafienia tak. Wyskakujący Daryl, czyli totalnie nowy skinek. Laleczka Jessie, ona była wcześniej, pewnie większość z was ją ma, ale jak nie macie, też ją możecie trafić właśnie jako zielonego skina. Walentynkowy pluszak Sam, on też jest do trafienia, jeśli chodzi o tą rzadkość w prezentach. Tak samo <laughs> ośmiu bit klasyczny, wow, ale to jest kozacki skinek. Do tego dochodzi Retro Nani, ona też jest do trafienia. Kontrolerzy Lary i Lori również. Jednorożec Bonnie i guma balonowa Bibi. Dużo było tych skinów z rzadkości za dwadzieścia dziewięć gemików. Ale przechodzimy do lepszej rzadkości, czyli skinów super rare. I też jest dużo skinów do trafienia, zaczyna się już robić ciekawiej. Po pierwsze przytulaśny Kit, czyli nowy skinek, którego fajnie będzie zgarnąć. Bomba cukrowa Mike, o nim też nie mógłbym zapomnieć, kolejny nowy skin. Nawet gumisiowa Nita tam będzie do trafienia. Krampus Ash, czyli kolejny świąteczny skinek, który jest do zdobycia. Zresztą tak samo jak i bałwanek Tick, którego też będziecie mogli trafić w tych prezentach. Coś kozackiego, czyli gift prezent Jackie, szybki prezent Jackie, ona też będzie do trafienia, to jest tak ładny skinek. Ho, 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 bo on też tutaj jest do trafienia. Czajcie, że będziecie mogli w tych prezentach trafić też świątecznego Spike'a?
Wow. Surge, zrób to sam, on akurat świąteczny nie jest, ale możecie go też dropnąć. No i kartofel Squeak, on to nie wiem skąd tu się wziął. No dobra, więc teraz już skinki bardzo rzadkie mamy za sobą, czas na epickie i mityczne. Zacznijmy od epickich. Zakręcona Lola, czyli nowy skinek zabawkowy będzie do zdobycia. Zresztą tak samo jak Niedźwifer Nita, czyli ta zmieniona wersja kolorystyczna O G świątecznego skinka. Babeczkowy Daryl, następny mocny ziom do trafienia. A no i jeszcze Piniata Ash, on również. Bazettę w sumie to wiecie, bo nawet go ostatnio na odcinku trafiłem, jak robiłem opening tych prezentów. Grinch Miko, czyli fajny świąteczny skinek do Małpiszona. Sam Yeti, następny skin kojarzący się ze świętami, z zimą. Zresztą tak samo jak Santa Stew, ten święty Mikołaj. Epickich skinów w ogóle do trafienia w tych oto prezentach jest najwięcej i kolejny z nich to Gale Dziadek do Orzechów. Frank na świątecznej imprezie nawet będzie do trafienia, on miał już nie wracać, ale jednak go twórcy przywrócili, jeszcze możecie go dropnąć za darmo. Skinek, którego nie mam, czyli Saneczkarz Griff, no mam nadzieję, że go trafię, bardzo bym go chciał mieć. No i jeszcze dwa ostatnie skiny i tu jest największy hit. Szkarłatny Paladyn Surge, okej, to jest normalne, ale do tego jego druga wersja oryginalna, czyli Mecha Paladyn Surge, który miał też nigdy nie wracać, a będzie do trafienia właśnie w tych prezentach. No i jeszcze wbijamy szybko do mitycznych skinków, bo tutaj są dwa skiny do trafienia właśnie z nich. Pierwszy to Pop Penny, którego rozdaję wam za darmo, ale też będziecie go mogli dropnąć w tych skrzynkach, jak komuś z was się nie uda wygrać. I w sumie nawet jeden z tych skinów to jest legendarny Królowa Mrozu Amber, czyli nie mityczny, tylko legendarny. Wow, ją też możecie tu dropnąć. Dajcie znać, co o tym sądzicie i którego skinka najbardziej chcielibyście trafić. Ale jak już jesteśmy przy skinach, to chciałbym wam pokazać bardzo ciekawą rzecz, która zmieniła się podczas tego update'u. A właśnie, jeszcze jedno szybkie info. Dzisiaj o godzince szesnastej zero zero moja dziewczyna na swoim kanale wrzuca fajny odcineczek, gdzie też w nim wystąpiłem z nowego update'u. Więc dajcie znać w komentarzu, czy wpadniecie do niej na odcinek. Mam nadzieję, że tak, bo naprawdę staraliśmy się z tym filmem i myślę, że wam się spodoba. Idealnie możemy to zobaczyć chociażby na skinie Mecha Godzilla Nita. Jak na przykład nie macie jej odblokowanej, to możecie zobaczyć, że tutaj jest jakiś taki nowy przycisk. O co z nim chodzi? Wcześniej go nigdy nie było. Klikamy sobie w niego i tutaj pokazuje nam się wiadomość. Przebranie Godzilli jest ograniczone czasowo i dostępne tylko okazjonalnie do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyli twórcy Brawl Stars dodali takie specjalne nowe przyciski, które informują nas o tym, czy dana skórka, której nie mamy, jest ekskluzywna, czy nie. I także pokazują jej datę, do kiedy będzie się dało ją zdobyć, jeśli na przykład jest jakaś rzadka. W sumie fajna wzmianka, dajcie znać, czy też o tym słyszeliście. I na koniec zakończymy takim bardzo pozytywnym newsem. Na pewno kojarzycie tego łysego pana z Brawl Talków, czyli Franka. Myślę, że każdy z was go zna. To tak się składa, że ma on dzisiaj urodziny, więc widzowie, w komentarzu piszcie mu jakieś fajne życzonka, życzcie dużo zdrówka, dużo szczęścia i tak dalej. Frank to naprawdę spoko ziomek, miałem okazję go poznać na Mistrzostwach Świata Brawl Stars, w sumie już dwa razy, jak byłem, i naprawdę jest mega spoko gościem. W tym odcinku to na tyle, mam nadzieję, że się wam podobało i widzimy się w kolejnych. Do zobaczonka, piona.